Radio Plus. Sedno sprawy.
Joanna Mucha, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W Platformie miało rozkwitać 100 kwiatów, rywalizować 100 szkół. No, z prawyborów prezydenckich niewiele wyszło, zdaje się, pani poseł. Jest jedna kandydatka, Małgorzata Kidawa-Błońska. Dlaczego to się nie udało?
Na tę chwilę wszystko na to wskazuje. Musimy jeszcze brać pod uwagę to, że być może jakieś zgłoszenia pocztą okaże się, że wpłynęły. Myślę, że to jest mało prawdopodobne, ale rzeczywiście na dzisiaj możemy z dużym prawdopodobieństwem założyć, że jest jedna kandydatka.
Mhm.
A jeśli jest jedna kandydatka, to mamy jedną świetną kandydatkę. Wszyscy stawiamy już na nią. Myślę, że ten piątkowy zarząd w sposób jednoznaczny powie, że Małgorzata Kidawa-Błońska jest naszą kandydatką na prezydentkę. I ruszamy z kampanią. I tutaj jakby już nie ma w tej chwili nad czym się wiele zastanawiać. Trzeba ruszać z kampanią.
Ale to jakaś tradycja Platformy, bo w ostatnich wyborach na przewodniczącego partii, pamięta pani poseł, wybór był między Grzegorzem Schetyną i Grzegorzem Schetyną. No, też jeszcze, jeżeli weźmiemy pod uwagę ostatnie wypowiedzi Radosława Sikorskiego o ustawionych prawyborach w 2010 roku, no to nam wychodzi, że jakiś problem z demokracją jest w Platformie.
Nie odczytałam aż tak twardo wypowiedzi Radosława Sikorskiego. Wydaje mi się
Zresztą mu chodziło o to, że popierany przez kierownictwo partii był jego rywal. W tym sensie te prawybory miały być ustawione.
tylko, że Radosław Sikorski był osobą jednak w tamtym czasie nadal postrzeganą jako nowa w Platformie Obywatelskiej, więc to prawdopodobnie wynikało z tego, że on jednak był cały czas odczuwany jako osoba jeszcze niewystarczająco zakorzeniona w Platformie Obywatelskiej.
Mhm. 3 lata wtedy był w partii.
Natomiast ja mogę powiedzieć absolutnie jednoznacznie, że wybory były jak najbardziej uczciwe. Te właśnie z 2010 roku.
10.
Zresztą byłam osobą, która prowadziła jedną z tych debat, więc od środka widziałam, jak się...
Pamiętam ze Sławomirem Nowakiem chyba, tak?
A, tak, ze Sławomirem Nowakiem. Więc pamiętam, że to rzeczywiście była absolutnie uczciwa, uczciwa rywalizacja, natomiast po prostu Radek nie wygrał tych prawyborów. Ja trochę żałuję, że tych prawyborów nie będzie, bo one rzeczywiście spowodowałyby większą uwagę czy mediów, czy opinii publicznej skierowaną na nas, jakiś większy ferment, jakaś większe zderzenie się, ścieranie się.
Mhm. A tak znowu coś nie wyszło, pani poseł. To tak wygląda, że no ale nie wygląda to dobrze po prostu.
Nie, to nie chodzi o to, że nie wyszło. No, ale wie pan,
Organizuje się prawybory i nie ma chętnych.
ale proszę spojrzeć na to z drugiej strony. Gdyby były prawybory, można byłoby powiedzieć, ok, jest wielu różnych kandydatów, w związku z tym ta kandydatka, którą w tej chwili zgłaszamy, nie jest wystarczająco dobra.
Mhm.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że Małgorzata Kidawa-Błońska po prostu jest kandydatką, która w pewien sposób onieśmieliła wszystkich innych kandydatów.
No, ktoś by też powiedział na bezrybiu i rak ryba na przykład. No, zawsze można inną perspektywę.
No nie, no to uważam, że to mocno pan przesadził.
Przy całym szacunku do pani marszałek, tylko chodzi mi o to, że jest jedna osoba po prostu, w tym sensie.
Ale moim zdaniem możemy podejść po prostu do tego w ten sposób, że Tak dobra kandydatka spowodowała, że nikt więcej nie ośmielił się wystartować.
Nie oceniając absolutnie pani marszałek. Pani poseł, wczoraj po expose premiera mieliśmy taki przegląd sił na opozycji, wystąpienia liderów partyjnych Schetyna, Zandberg, Kosiniak-Kamysz z tej trójki. Kto był najlepszy?
Ja wiem, że to największą uwagę ściągnęło na siebie wystąpienie Adriana Zandberga. Oczywiście to jest kwestia premii za nowość. To było chyba jego w ogóle pierwsze wystąpienie z mównicy sejmowej, więc ta premia za nowość zawsze jest. Z naszych kandydatów, z naszych przedstawicieli moją uwagę największą przykuło wystąpienie Borysa Budki. Było naprawdę dobre, tylko on występował jakby w tej drugiej turze, bo to jest ta przeplantanka sejmowa i uważam, że naprawdę było dobre.
Mhm.
Natomiast no, tam było w ogóle kilka bardzo ciekawych wystąpień i tych w trakcie pytań.
Ale o Grzegorza Schetynę mi chodziło przede wszystkim, pani poseł, bo zapomniała pani ocenić.
O Grzegorza Schetynę, no ale Grzegorz Schetyna rozpoczął od rzeczy, które trzeba było powiedzieć. Znaczy taka jest rola szefa partii, żeby powiedzieć, że premier jest premierem, który został wskazany i który jest w pełni sterowalny, bo niestety tak jest.
Mhm.
Musiał powiedzieć o tym, że PiS nie odnosi się w żaden sposób do praworządności. Znaczy jego rolą było określenie takich absolutnie oczywistych rzeczy. I może z tego powodu to nie było jakieś odkrywcze przemówienie. Natomiast to, które przedstawiał Borys Budka, który mówił dokładnie to samo, znaczy w dużej części podobne rzeczy jak tego, o których wspominał Adrian Zandberg.
Mhm.
Czyli mówił o tym, że premier mówi o normalności, ale jaka to jest normalność, że premier mówi o państwie dobrobytu, ale jakie to jest państwo dobrobytu. To są bardzo podobne wątki, które się pojawiły w jednym i w drugim wystąpieniu i wątki, które uważam są tak naprawdę najważniejsze jako komentarz.
Tylko pani poseł, jakbyśmy zapytali dzisiaj każdego posła Platformy, powiedziałby, że premier był wczoraj świetny. Każdy poseł Lewicy powiedziałby, że Adrian Zandberg był wczoraj znakomity, wybitny, pewnie wręcz by powiedzieli o Władysławie Kosiniaku-Kamyszu, to samo byśmy usłyszeli od ludowców. To jakiś problem chyba jest z tą Platformą i z przewodniczącym, prawda?
A jak pan widzi, ja trochę niuansuję. Nie, ja trochę niuansuję, staram się być sprawiedliwa po prostu.
Trochę? No, pół dobrego słowa nie było Grzegorzu Schetyny.
Staram się te oceny po prostu wyważać i mówić rzeczywiście tak jak myślę. Grzegorz Schetyna miał wstępne przemówienie jako przedstawiciel opozycji i musiał powiedzieć po prostu rzeczy, które są kamieniami milowymi w tego typu ocenie.
Musiał przenudzać, tak? A to wystąpienie nie jest dowodem na to, pani poseł, że czas Grzegorza Schetyny w Platformie powinien dobiec końca na tym stanowisku, które piastuje oczywiście.
My mamy zapowiedziane wybory wewnętrzne. Statut nas do tego obliguje. Kadencja Grzegorza Schetyny upływa w połowie stycznia.
Mhm.
Ostatni zarząd zapowiedział, że w połowie grudnia rozpoczyna się procedura wyboru nowego przewodniczącego. Przypomnę, że wszyscy członkowie Platformy Obywatelskiej wybierają nowego przewodniczącego, więc to jest naprawdę bardzo ciekawy proces wyborczy. I w związku z tym, jeśli Grzegorz Schetyna zdecyduje się wystartować w tych wyborach, oczywiście ma pełne prawo do tego, żeby postarać się o odnowienie mandatu.
Natomiast ja się spodziewam, że kontrkandydatów będzie miał przynajmniej kilku i myślę, że to będzie ciekawa rozgrywka.
Joanna Mucha będzie na tej liście?
Wciąż powtarzam, że to jest jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić.
Mhm.
Bardzo wiele rozmów, bardzo wiele ustaleń z różnymi ludźmi dotyczących tego, kto z nas wystartuje, jaki będzie kształt tej listy kandydatów, więc na tę chwilę jeszcze nie mogę jednoznacznie odpowiedzieć.
Ale Grzegorz Schetyna ciągnie Platformę w dół, no bo wszystkie badania to pokazują, pani poseł, że zwyczajnie nie jest lubiany, nie ufają mu ludzie, nie lubią, nie chcieliby, żeby był premierem, szefem Platformy i jeszcze pewnie długo by wymieniać.
Grzegorz Schetyna, ale nie można też, nie można mu odbierać zasług. Wyciągnął Platformę Obywatelską w takiej sytuacji, w której wydawało się, że ta partia już w ogóle przestaje istnieć, tak? Proszę sobie przypomnieć ten moment,
2016 rok był faktycznie kryzysowy chyba, tak?
kiedy przejmował władzę, wtedy Nowoczesna miała bardzo wysokie notowania, my rzeczywiście pikowaliśmy. Doprowadził do tego, że powstała ta szeroka koalicja. Doprowadził do tego, że w dwóch wariantach sprawdziliśmy, w jaki sposób wyglądają wybory, czy w jednym bloku jako szeroka koalicja, czy trochę ta koalicja była w innym kształcie. Uważam, że rzeczywiście mamy dzisiaj do czynienia z sytuacją, kiedy Grzegorz Schetyna po prostu doszedł do ściany. Że ja mam w każdym razie takie przekonanie, że Platforma nie wygra tych kolejnych wyborów, jeśli zmiany przywództwa nie będzie. Ale to nie oznacza, że tych zasług nie powinniśmy widzieć i nie powinniśmy doceniać, bo one są naprawdę wielkie.
Mhm.
I to nie oznacza również tego, że w Platformie, znaczy no, Platforma też potrzebuje Grzegorza Schetyny, jego talentów, jego umiejętności, więc mam nadzieję, że zobaczymy, jak będzie oczywiście, bo nie wiem, kto wygra, nie wiem, jakie będzie rozdanie, ale mam nadzieję, że po prostu będziemy w stanie ułożyć to nowe kierownictwo, nie wiem, w połowie stycznia czy gdzieś w tych okolicach, tak żeby po prostu kolejne wybory wygrać.
Sekretarz generalny, tak? To jest to stanowisko. A jeżeli zostanie Grzegorz Schetyna szefem Platformy na kolejną kadencję, to partii grozi rozpad, gdzieś te siły odśrodkowe mogą być tak znaczące, że rozsadzą Platformę?
To trzeba byłoby na pewno bardzo przebudować nasze działania, ale to wtedy jest zadanie Grzegorza Schetyny, a nie moje, więc nie będę podpowiadała, w jaki sposób ewentualnie trzeba byłoby to zrobić. Ja powiem szczerze, mam nadzieję na zmianę, bo uważam, że ta zmiana po prostu jest nam potrzebna. Będzie odświeżająca na pewno.
Pani poseł, to jeszcze jedna sprawa. Wczoraj mecz Polski ze Słowenią na Stadionie Narodowym wygrany, ale problemy potężne z murawą. Zawodnicy, kapitan Robert Lewandowski mówił, że liczy na pomoc rządu w tej sprawie, bo tam ślizgali się piłkarze po tej murawie. Była minister sportu ma jakąś radę, co by w takiej sytuacji zrobiła?
Myślę, że wszelkie pytania do obecnego ministra sportu, czyli do pana Mateusza Morawieckiego trzeba kierować. Nie oglądałam meczu, nie miałam możliwości, byliśmy w tym czasie w Sejmie, a w tym czasie obrady trwały. Nie wiem, czy nasi widzowie o tym wiedzą, skończyliśmy wczoraj w okolicach, nie wiem, 12:30 czy 1:00 w nocy, jakoś tak, nawet nie wiem, która była godzina, więc nie było szansy na to, żeby obejrzeć mecz.
To prawda, pierwszej, tak? A mówiła to Joanna Mucha, posłanka Platformy Obywatelskiej.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję pani poseł za rozmowę.
Dzięki.
Dobrego dnia pani i państwu życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.